I zawsze będzie wielka, do końca nieśmiertelna. Warszawa, wolność i krew. Warszawa, wielka i dumna jest. Warszawa, spokojny ma sen, symbol oporu i wielki sen.
Cześć, ja jestem Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie, a ja właśnie wystartowałem w czterdziestym piątym maratonie warszawskim, a wy zobaczcie, czy w dziewięć tygodni, równo w dziewięć tygodni zdążyłem przygotować się na tyle, żeby ten maraton przebiec w zawrotnym czasie czterech godzin. Lecimy.
Andrzeju, jak ci na imię?
Jest niedziela, równo za dziewięć tygodni, tak jak słyszeliście przed chwilą, wystartuję w maratonie warszawskim. Chciałem wam pokazać, że wcale nie trzeba wcześniej biegać szybko po to, żeby przygotować się do szybkiego biegania. A zarazem zrobiłem sobie taki challenge. Koszulka z maratonu grudziądzkiego zapętlonego nie jest tutaj przypadkowa, ponieważ dotyczy ona mojego pierwszego maratonu w życiu, który przebiegłem w cztery godziny pięćdziesiąt cztery minuty i trzydzieści dwie sekundy. Zdarzyło się to dokładnie trzy lata temu. Przez trzy lata nigdy nie pobiłem tego zawrotnego czasu, tego rekordu. A dzisiaj właśnie biegnę, a wy oglądacie przygotowania. Także film z Warszawy pewnie za tydzień, a wy popatrzcie, w jaki sposób przygotowywałem się przez te dziewięć tygodni. W tym momencie przebiegłem pięć kilometrów w czasie trzydziestu minut. Chwilę odpoczywam i zostało mi kilometr do domu. Teraz to już będzie truchcikiem. trzydzieści minut e, biegania dla mnie. pięć kilometrów trzydzieści minut to jest bardzo szybkie bieganie dla mnie, bo ostatnio biegałem dużo wolniej. Także lecimy. Mam nadzieję, że będziecie bawić się dobrze, a ja pewnie zdycham gdzieś tam na którymś kilometrze ulic Warszawy. Pozdro, lecimy z tym. Zróbmy to. Zróbmy to, chcę to zrobić. Okres był w pełni wakacyjny, zatem wyjazdy wakacyjne połączyłem z obozowo-treningowo-relaksacyjnym, żeby przygotować się jak najlepiej. A przed obozem i bieganiem po górach szybki wypad do Gdańska na browara. Jednego tylko.
Nawet się tu biegać nie da. Zanim przyjdzie czas na obóz, który jest nieoczekiwanym obozem, ponieważ jak już widzieliście pewnie w poprzednich filmach, byliśmy w górach, bo Karolinka ze Zbysiem biegli chudego Wawrzyńca. W związku z tym zaplanowałem sobie, że podczas całego wyjazdu również będę trenował. Będę biegał tylko wtedy, kiedy będę biegał wtedy, kiedy będę miał na to czas. I będę trenował, kiedy będę miał na to czas. Jak to na urlopie będzie ciężko e, wstrzymać się od wypicia browarka, ale postaramy się, żeby tego browarka było jak najmniej, a żeby tą siłę biegową, tak jak dzisiaj, jak najbardziej motywować w organizmie. Dzisiaj wjechały podbiegi, trochę poskakałem po lesie, pobiegałem, zmęczyłem się, posprintowałem. Eee, no i co, mamy dzisiaj ósmego sierpnia, także każdy dzień przybliża do maratonu. Czy uda się zrobić taką siłę biegową, żeby przebiec maraton w cztery godziny i cały czas biec, biec poniżej sześciu minut na kilometr? To jest jedna wielka niewiadoma, ale każdego dnia będę próbował zbliżyć się do tego, żeby to po prostu zrobić. Siła z wami, lecimy i widzimy się pewnie w górach. Ale najpierw trzeba dotrzeć na Górny Śląsk. Jak to mówią, trening na wyjeździe liczy się podwójnie, więc zaczynamy. Zaczynamy od Górnego Śląska, biegam sobie po Chorzowie Starym. E, jako że jestem po długiej podróży, to tylko piąteczka, a jutro z rana, jako że kuzyn wstaje do pracy, to rano ciśniemy o poranku, pewnie o piątej rano dyszkę. I tak właśnie, tak jak mówiłem, zaczynam swoje trenowanie i ciśniemy, ciśniemy. Lecimy, na razie. I całkiem przypadkiem dotarłem do Stadionu Śląskiego. Także tak powiem od dupy strony jakoś. Jak się da przelecieć, to lecę tam w tamtą stronę i wracam z powrotem. Chyba się da, najwyżej mandat się dostanie. Spróbujmy. Jakie niebo. Warto czasami pobiec w siną dal, tak po prostu sobie, w którąś stronę. Ja dzisiaj tak leciutko treningowo w dwadzieścia minut to przebiegłem trzy kilometry, także bardzo powolutku, ale z takimi widokami. Tam w oddali, tam z tyłu Park Śląski, a tu Stadion Śląski.
Nadal w Chorzowie. Dzisiaj wjechała dyszka. Tu u góry macie odcinek z zabieganym joginem, w którym spotkaliśmy się na dziesięciokilometrowej porannej przebieżce po Parku Chorzowskim. Dzisiaj bez spiny, bez, bez ciśnienia, po prostu dyszka pobiegane w wolnym tempie. Czas na zmianę lokalizacji i lecimy do Rajczy. I tam potrenujemy za chwilę. Uff. Prawdopodobnie jest to okolica drugiego kilometra Chudego Wawrzyńca, a ja tutaj właśnie w tym momencie robię sobie trening. Trasa mi pokazuje, że mam lecieć tam. Według wbiłem e, traka, żeby zobaczyć, jak mają na początku trasę ludziska, którzy o czwartej rano startują. E, już zobaczyłem w trasie, tam powinienem między tymi drzewami, ale tam mi się nie chce już biec, bo mam robić trening, a nie zwiedzać. Rycerka. E, jestem mocno w treningu i to mnie bardzo cieszy, że mogę sobie potrenować w górach. Tam chyba jednak polecę sobie zobaczyć. O. Cześć. O, lecimy zobaczyć, jak mają na porannej trasie. Fajnie tu. No, jakby rano padał deszcz, to klimatycznie. Pierwsze oznakowanie trasy jest właśnie tutaj. A ja już mam ponad dwa kilometry, bo biegnę od noclegu, więc zupełnie inaczej to u mnie pokazuje. Ale tędy właśnie o poranku, a raczej jeszcze w nocy, będą biegli wszyscy z pięćdziesiątki i osiemdziesiątki. Dobra, lecę, bo szkoda czasu. Pięknie tu. Tam będą do góry biec. Ale czad. jeden przecinek osiem w górę. Ło. Zajebiaszczo. O, no po prostu idealnie. Tam wiedzie. Tam wiedzie trasa, tam. Tam do góry. Pięknie. Ale tu jest pięknie. A ja sobie pójdę jeszcze zobaczyć tutaj na górkę, na wyciąg, żeby wam pokazać z góry, jak wygląda. O. Ale fajnie.
Tak, pięć kilometrów zrobione. Mam jakiś kilometr, e, ponad kilo, prawie dwa kilometry e, do noclegu na hali, także na ten moment dzisiaj kończę trening w tych pięknych okolicznościach przyrody, bo jutro mam kilkanaście kilometrów do zrobienia, dreptając oczywiście, ponieważ będę próbował złapać ludzi na e, trasie biegu, ale to na pewno widzieliście już w którymś z poprzednich odcinków, bo jak to oglądacie, to tak jak już sami wiecie, jest końcówka września. Także ja lecę do hotelu, do hotelu, na halę, odpocząć, potowarzyszyć Karolinie i Zbysiowi. A jutro pewnie na chwilę się jeszcze zobaczymy w tym odcinku, bo jutro będziemy dużo spacerować i chodzić, także jakąś przebitkę też wam tutaj na pewno pokażę. Także lecę, mam dwa kilometry, troszkę przyspieszę średnie tempo. Zrobię się teraz na pięć dwadzieścia, mniej więcej pięć trzydzieści i przez te dwa kilometry i koniec na dzisiaj. Także pozdro. A dzisiaj nie biegam, ale to nie znaczy, że będzie łatwo. Idziemy sobie z Ujsą zielonym szlakiem pod prąd trasy Chudego Wawrzyńca. Także musi być też wyrypa dla nóg i ja uznaję to dzisiaj jako trening. No i miało być tylko chodzone, a jednak trochę pobiegaliśmy i się wjebaliśmy. <laughs> Fajnie, robimy treningowo trasę. To już mijamy wielu biegaczy, także jak już oglądacie ten film, to film z Chudego Wawrzyńca już dawno jest na YouTubie, także tutaj u góry po raz drugi podlinkowuję wam e, film do tego wydarzenia, od tego, z tego wydarzenia, a ja dalej treningowo sobie robię tą trasę, przygotowując się, sami wiecie do czego. Żeby nie było tak, że my nic nie pobiegaliśmy, to pobiegaliśmy i pospacerowaliśmy bardzo dużo po górkach. Dzisiaj w treningu wyszło dwadzieścia siedem kilometrów, także było naprawdę grubo. A teraz co? Czas na piwko, odprowadzamy Mariusza na pociąg i jutro odpoczywamy od treningu. cztery czy pięć dni treningowych, także spoko.
A dzisiaj, moi drodzy, kurs na Słowację. Idziemy sobie na jedzenie i na piwo. Dzisiaj trochę połazimy po górach, trochę połazimy po różnych ciekawych miejscach, ale dzisiaj biegać nie będę. Dzisiaj sobie tylko spaceruję, a żeby po prostu nogi rozprostować, ponieważ pojutrze cisnę maraton w Wituni, także to będzie jeden z pierwszych testów, jeden z pierwszych, jedna, jedna z pierwszych prób do tego, żeby pobiegać i zobaczyć, jak tam nóżki będą podawały. Później będzie kolejny test i jeszcze jeden test, także jeszcze troszeczkę w tym wideowlogu zobaczycie ode mnie ciekawych rzeczy. Z ciekawostek to jest, z ciekawostek, które dzisiaj mi przy, które mi przyświecają, jest takie, że dzisiaj śpimy w Fazolandii, czyli u popularnego Dawida Fazy Fazowskiego. Ale jeśli będzie okazja, to może coś tam stamtąd pokażę i jakieś przebitki zdjęć, bo nie mam takiego kontentu i potrzeby, żeby nagrywać u Fazy, aczkolwiek na pewno coś tam, jakąś przebitkę pokażę, także lecimy dalej, a Grażyna idzie z nami. Tu i Mario będą na odcinku, który odbędzie się, który pokaże się dwudziestego czwartego września. Pozdro! U Dawida Fazowskiego można było zobaczyć świetne pamiątki z jego wyjazdów. E, mianowicie mówimy tutaj o jego niezniszczalnej biedronkowej e, reklamówce. Oczywiście był Krzysiu Krawczyk. Takie widoki oto przyświecały nam tutaj z okienka. Można było się rano delektować pięknymi widokami u Dawida. Naprawdę serdecznie pozdrawiam i e, polecam e, pojawienie się u Fazy w Fazolandii. Świetne miejsce, niedaleko na Słowację, niewysokie szczyty, można w Zwardoniu i okolicach naprawdę się zmęczyć, pochodzić, pospacerować. Faza okazał się sympatycznym człowiekiem. Przyszedł do nas na śniadanko, zrobiliśmy sobie wspólne zdjęcie, naprawdę polecam, pozdro Faza, uważaj tam na siebie w Indiach. No i tyle. I trzeba było wrócić do codzienności.
Jak tam?
Gorąco. Ja nic nie muszę. U Rysia Kałaczyńskiego przebiegłem niecałe dwadzieścia dziewięć kilometrów. Impreza była gruba, możecie ją zobaczyć oczywiście u mnie na kanale. Co nie poszło w Wituni? No w Wituni przede wszystkim pokonał mnie bardzo mocno upał, który lał się strumieniami z nieba.
Ale sformułowanie. No dobra, lał się strumieniami z nieba. Było bardzo gorąco, dużo od tego asfaltu, jak to w Wituni. Zaczęły łapać skurcze w nogę i to takie solidne, które no, eliminowały mnie po prostu. Ostatnie trzy kilometry szedłem. To też możecie zobaczyć na ostatnim filmie z Wituni. No i postanowiłem, że przerywam bieg, bo przecież nic nie muszę, prawda? Trening jest ważny, ale no nie można sobie zrobić krzywdy przed wyjazdem na cel, który oglądacie tutaj w tym odcinku właśnie. Ile starczyło siły? Siły starczyło na mm, powiedzmy siedemnaście, osiemnaście, prawie dziewiętnaście kilometrów, żeby założony plan y, utrzymać. Cały czas biegłem poniżej sześciu minut na kilometr, także to było dla mnie takim no, y, mocnym sprawdzianem i myślę, że udało się utrzymać takie tempo założone. No i co? No ale zrezygnowałem i zrobiłem sobie niestety tydzień przerwy, później za chwilę zobaczycie, przebiegłem parę kilometrów i znowu prawie tydzień przerwy, ponieważ bolała mnie, bolał mnie mięsień w okolicy, w przedniej części, w okolicy piszczeli. Troszkę obawiałem się, czy to czasem nie jest coś z piszczelą, ale no na szczęście udało się to rozmasować, ochłodzić i wrócić do biegania. Niestety dwa tygodnie wyjęte z życiorysu treningowego. Po nieudanym starcie w Wituni chwilę odpoczynku i przyjechałem na parkrun.
I następny uczestnik w czasie idealnie dwadzieścia osiem i pół minuty. Aliona na mecie odbiera totem od syna.
Założenie było takie, żeby biec cały czas poniżej sześciu minut.
Do mety zbliża się Kasia, będzie to, wydaje się, życiówka na parkrun Grudziądz.
Wcale nie było to takie łatwe po tej ścieżce, ale udało się.
Bardzo ładnie, super.
W dwadzieścia pięć pięćdziesiąt jeden chyba e, e, zrobiłem parkrun piąteczkę.
I mamy kolejnego uczestnika, również poniżej dwudziestu dziewięciu minut.
No i co?
Paweł także się załapał.
I lecimy z tym dalej. Myślę, że jest coraz lepiej, trochę noga boli w jednym miejscu, ale, ale myślę, że już teraz będzie coraz lepiej, także lecimy dalej z tym.
Jeszcze trochę dwadzieścia metrów i wyrównaj krok na końcu.
Lecimy razem.
Przyspieszenie, bardzo dobrze.
Lecimy dalej, tak. O.
Biegają.
No i po tym parkrunie przyszedł znowu delikatny czas odpoczynku, tak jak przed chwilką wspomniałem. Później próbowałem rozruszyć nogi dwa dni z rzędu, udało się pocisnąć dwie piąteczki, później znowu chwilę przerwy, chyba dwa dni, piąteczka. No i przyszedł czas na półmaraton e, grudziądzki. Pierwszą piąteczkę, pierwsza woda, upał jest, jest srogi, ale o to właśnie w tym chodzi, żeby było ciężko. Zaraz dziewiąty kilometr. Siła jest, ale upał daje się we znaki na pewno. Mocno. Przerąbane. Na półmaratonie grudziądzkim starczyło siły na wreszcie trochę cienia. Na trzynastym kilometrze. Na trzynastym. Wreszcie cień. Ciężko jest. I znowu był upał, znowu było ciężko. Po trzynastym kilometrze postanowiłem zwolnić. Nawet przyszedłem sobie w marsz, odpocząłem, trochę nawodniłem się i nie, nie siłowałem się na, na, na maksa.
osiemnasty kilometr. Jestem zmieciony z planszy, ale lecimy. Nie poddajemy się. Ale mistrzem nie zostałem.
Trzeba osiągnąć tą linię mety. Do ostatniego centymetra toczy się walka, także nigdy nie oceniajcie zawodników na półmetku, po starcie, tylko zawsze weryfikujcie na linii mety, które miejsce, jaki wynik.
Choć bardzo chciałem. Może następnym razem. <laughs> Uda się kiedyś. Pogoda była naprawdę kolejny raz bardzo silnie y, uprzykrzająca y, bieganie, no ale y, wydaje mi się, że udało się ten początek biegu y, zrobić dobrze, aczkolwiek za szybko biegłem pierwsze trzy czy tam cztery kilometry. Y, poniósł mnie trochę tłum, znajomi, y, no niestety nieraz tak jest. Po maratonie kolejne treningi, piąteczki, ósemeczki, dziesiąteczki. No i już co? Został tak naprawdę tydzień do maratonu. W tym momencie, kiedy to nagrywam, mam równo siedem dni do startu. Założenie jest takie, że dzisiaj wieczorem biegam jeszcze dyszkę, później w środku tygodnia robię delikatne dwa treningi plus może osiem do dziesięć kilometrów w środku tygodnia. No i wtedy już przyjdzie czas na nawadnianie, odpoczywanie, jedzenie, tak jak ja to zawsze robię. Yy, czy udało się przygotować? Myślę, że nie. Ale jak już wytrwaliście do końca tego odcinka i wytrwaliście do czasu, kiedy powiedziałem wam, że nie udało mi się przygotować, także zapraszam was za tydzień do oglądania odcinka z wyprawy do Warszawy. Zobaczymy, ile uda się uda nagrać tego materiału. Jeżeli uda się nagrać materiału dużo, to pewnie podzielę to na dwa odcinki, ale zobaczymy. Także jak już wytrwaliście do końca tego odcinka, zapraszam was do subskrybowania, lajkowania, udostępniania tego filmu. Przede wszystkim komentujcie, żeby algorytm wreszcie moje filmy złapał, żeby wreszcie dotrzeć do e, większej ilości e, odbiorców. A jeśli masz ochotę postawić mi kawę, to zapraszam Cię, tutaj w linku masz e, w opisie link do postawienia kawy na Buy Coffee i lecimy z tym dalej. Do zobaczenia, pozdro, cześć, do widzenia.
Andrzeju, jak ci na imię?